Cześć, jestem Tomek, a to jest kurtka Fjällräven Expedition Lätt.
Wiosną i jesienią w górach, choć w dzień jest czasem przyjemnie ciepło, to wcześnie rano i wieczorem bywa naprawdę dokuczliwie chłodno.
Ta kurtka, mimo że wygląda, jakby można było w niej podbijać biegun, bo do takiej właśnie ekspedycyjnej estetyki się odwołuje, jest przewidziana dokładnie na taką pogodę. Do niedawna ten model był najlżejszym z całej kolekcji Expedition i to dobrze oddaje, czego można się po nim spodziewać. Teraz najlżejszy jest X-Let, ultra lekka wersja, cieńsza i prawie o połowę lżejsza niż ta, ale na test musi poczekać do wiosny. Mimo że wygląda, zwłaszcza w takim kolorze, bardzo zimowo, to nie jest ubranie na jakieś srogie mrozy. Teraz jest trochę powyżej zera, może 1, może 2 stopnie, ale ponieważ prawie w ogóle się nie ruszam, mam pod nią grubą, dobrze grzejącą bluzę. Jeżeli bym jakoś żwawo się przemieszczał, pewnie mógłbym ubrać pod nią cieńszą warstwę i byłoby ok. Wypełniona jest poliestrem, oczywiście w całości pochodzącym z recyklingu, ale to, co jest trochę inne w tym ociepleniu, chociaż nie tylko Fjällräven stosuje takie rozwiązanie, to to, że to nie jest materiał, coś na kształt pianki czy gąbki, ale luźne włókna, które mają imitować naturalny puch. Zewnętrzny materiał, tak jak ocieplenie, jest w całości wtórnie przetworzony i trochę różni się od tego, co zwykle spotyka się w tego typu ubraniach. Takie pikowane kurtki, puchowe czy syntetyczne, zwykle szyte są z cienkiego, lekkiego i mimo ciągłego postępu technologii cały czas podatnego na rozdarcia materiału. Ten materiał jest zdecydowanie grubszy, sprawia wrażenie dużo solidniejszego i trochę pozbyłem się w tej kurtce odruchu uciekania przed każdą gałęzią, która mogłaby ją rozerwać. Jest też dużo bardziej szorstki w dotyku niż zwykle ultraśliskie materiały takich kurtek. Kaptur ma idealny kształt, ciasno opina głowę, chociaż nie ma żadnej regulacji i co ważne, jest tak samo ocieplony jak reszta kurtki, co wcale nie jest regułą. Cała kurtka jest dosyć dopasowana, ale spokojnie zmieści się pod nią nawet dość gruba kolejna warstwa. Kurtka jest wystarczająco długa, a dolną krawędź można dopasować za pomocą gumki, której końce super wygodnie umieszczono w kieszeniach. Boczne kieszenie są wystarczająco duże, oczywiście wewnątrz izolacji, ale ponieważ są umieszczone dosyć nisko, to pas biodrowy czy uprząż będzie trochę blokować dostęp do nich. Wielu producentów, nawet tych z tak zwanej wyższej półki, wszywa w kieszenie tańsze, gorsze modele zamka. Tutaj nie ma oszczędności, zamki kieszeni to jest ten sam model, co zamek główny. Trzecia, wewnętrzna kieszeń jest równocześnie pokrowcem na kurtkę. Trochę ciasnym, więc trzeba się odrobinę natrudzić, żeby kurtkę do niego spakować, ale dzięki temu zajmuje trochę mniej miejsca w plecaku.
W skrócie, ta kurtka ma raczej właściwości bardzo ciepłej bluzy niż ekspedycyjnego anoraka. Nic w tym oczywiście złego, ale wygląd i krój mogą być nieco mylące, więc warto brać na to poprawkę. Nie ma żadnych wad. Jest zaprojektowana i wykonana naprawdę perfekcyjnie. I chociaż od marki z taką renomą jak Fjällräven można było tego oczekiwać, to jednak nieczęsto zdarza się, że można coś takiego z czystym sumieniem powiedzieć.